Dwie nas gonią, o kurde. No to impreza.
Dobra, spróbujemy ten skok zrobić.
No kurwa, dobra. Najwyżej do więzienia pójdziemy.
Chuj tam. O kurwa. O kurwa. Nie wiem, ile tu trzeba jechać.
Koło pięćdziesięciu?
O kurwa. Przeskoczyli?
Dobra, zesrali się, zesrali się. Nie, nie, nie. Dawaj, dawaj. <laughs> Ale zajebiste to było.
<laughs> Bo myśleli, że na ten most skoczę.
A, dobrze. <laughs> Ez.